Siema! Słuchajcie, dzisiaj znowu zagramy sobie w Pet Simulator X. Tak, Pet Simulator X, słuchajcie, czekaliście tak długo. Jak wy wyzywaliście Pet Fighters, że cały czas Pet Fighters już nigdy nie będzie. Słuchajcie, jest Pet Simulator X. Nie było mnie tutaj chyba cztery dni całe. No nie wchodziłem kompletnie, no bo skupiłem się na Pet Fighters yy, i mam troszeczkę informacji do przekazania. Ale na samym starcie pamiętajcie, łapka, komentarz, subik, no bo za każdy tysiąc łapek dostajecie peta. Tutaj macie zwycięzców, gratuluję bardzo. Słuchajcie, bardzo ważna informacja w sprawie petów rozdawania. Rozdajemy yy, w większej ilości po prostu ktoś, kto wygra, dostanie po prostu, albo wygrał już, bo w sumie wygrał już, mieliście tutaj zwycięzców, dostaje więcej Grim Reaperów, nie wiem czy dwa, czy trzy. Yy, chcę po prostu te Grim Reapery do końca rozdać. One są spoczko, mają spoczko damage, te szesnaście bilionów, a nie każdy ma takie pety, z tego co już gadaliśmy, że właśnie jest mocno pay to win. Słuchajcie, yy, dużo informacji dzisiaj, bardzo dużo informacji na starcie, bo yy, i dzisiaj będzie jeden tylko odcinek, przepraszam bardzo, jutro będą już dwa. Yy, dlaczego? Bo się rozchorowałem, ale spokojnie, yy, już wszystko yy, ogarnięte, mniej więcej mogę sobie czasami kaszlnąć, ale to yy, wy nie będziecie wiedzieć, bo będę wycinał jak coś. Słuchajcie, w piątek, już w piątek, pierwsza aktualizacja Pet Fighters będzie, także no będzie odcineczek na sto procent, sto procent będziecie mieli odcineczek, znaczy dwa odcineczki, przepraszam, yy, które mogą wlecieć później oczywiście, także nie stresujcie się, odcineczki będą, yy, tylko po prostu mogą być później, co ja? Mogą być lekko później, yy, bo po prostu yy, może się okazać, że no będę musiał poczekać na update, no bo godziny amerykańskie, godziny yy, polskie się różnią, ale tak w piątek wychodzi pierwszy update, a w sobotę mamy update Pet Simulatora, także no słuchajcie, będzie tego masywnie dużo, od razu wam obiecuję już teraz, że będziemy rozdawać yy, peciszki z nowego update'u, także no pilnujcie, pilnujcie się bardzo, pilnujcie się bardzo. Co do rozdawania petów, błagam, błagam was, jeszcze zanim zaczniemy coś tutaj kombinować, coś tu się zmieniło i tak dalej z moim E Q i w ogóle yy, jak mnie nie było, yy, bo, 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 bo troszeczkę będziemy musieli pogadać. Słuchajcie, błagam was, nie spamcie mi na Discordzie, bo blokuję. Od teraz muszę blokować osoby, które mi dzwonią i tak dalej, no bo mam... E, okazało się, że mam parę tysięcy wiadomości, które muszę odczytać, sprawdzić, bo pomiędzy nimi są zwycięzcy petów, także jeżeli ktoś jeszcze nie dostał peta, spokojnie czytam te wiadomości, możecie się przypomnieć, jeżeli naprawdę, naprawdę wygraliście i napisaliście mi o tym wcześniej, proszę, przypomnijcie mi, będę mega wdzięczny, jeżeli napiszecie jeszcze jedną wiadomość, no po prostu te wiadomości mi się pogubiły pomiędzy tym, że ludzie do mnie dzwonią i tak dalej, no taki, taki, taka kara niestety za to, że y, mam odblokowane P W jako chyba jeden z nielicznych youtuberów.
Mam odblokowane to P W na Discordzie, no ale no czasami piszę, czasami wy piszecie jakieś sprawy, także wolę mieć odblokowane, żeby być doinformowanym, a nie żebyście musieli, nie wiem, jak do gwiazdora jakiegoś się dobierać. Także P W mam odblokowane, ale błagam, nie dzwońcie do mnie i tak dalej, bo tego się nie da znieść, cały czas mam nie przeszkadzać, a i tak, kurde, mam tak zawalone komunikatami Discorda, że naprawdę ciężko mi jest odnaleźć te osoby, także przepraszam, jeżeli ktoś jeszcze nie dostał peciszka, dostaniesz go, mordo, przepraszam cię bardzo. No i dobra, słuchajcie, nie było mnie tutaj, tak jak mówiłem na początku, cztery cholerne dni. Co się zmieniło? Nie wiem, czy w ogóle cokolwiek wrzuciłem do maszyny, także sobie teraz zobaczę, czy jest tu jakiś peciszek do odebrania. No oczywiście, że nie jest. Także może sobie wrzućmy. Mamy coś do wrzucenia w ogóle? Mamy Star Surfery. Ej, w sumie za ile wychodzi update? Czekajcie. Jest w tym momencie, jak wy to oglądacie, jest środa. Środa, a czwartek, piątek, sobota, za trzy dni, czyli byśmy mogli zrobić tak, ale wtedy te pety będą do dupy. Także zróbmy za jeden dzień i po prostu rozdam wam y, od razu, gdy już się zrobi, także no już jutro powinniście y, dostać te pety, y, żeby były troszkę lepsze. Mam nadzieję, że rozdam jak najwięcej e, tych, kurde, tych, tych, tych The Grim, e, The Grim Reaper, bo mam ich za dużo. Słuchajcie, o, ten prezencik, ważna sprawa, e, jest ten event za trzy diamentów, ja wiem, że jest bug i da się spoko farmić tej e, coiny, wam nawet spróbuję to zaprezentować, żeby, znaczy bug, to jest po prostu ładnie lecą coiny, jeżeli założymy sobie coś, co ma coiny. Ja mam przygotowane takie kotki, które mają diamenty, ale nie wszystkie są zrobione jeszcze, jak widzicie, diamenty cztery, diamenty cztery, diamenty pięć, diamenty cztery, diamenty cztery, no to jakieś agility to nie zakładamy, e, diamenty, diamenty, diamenty trzy, diamenty trzy, diamenty trzy, e, diamenty dwa, jeden, dwa, jeden, e, tutaj mamy jeden i nie mamy już diamentów. Halo, gdzie są moje diamenty? Halo! Halo! Y, załóżmy, nie wiem, agility, dobra, już niech będzie agility. Kładziecie sobie, no i zobaczcie, ile tutaj leci tego. Zobaczcie na to. Pa, pa, patera, patera, ziomuś, patera. Patera! Uwaga, jak będzie tik. Ha, że nie będzie tika nigdy. Halo! O! O! pięć tysięcy tak od buta, to w sumie mało. E, <laughs> no niech tam się te diamenty zbierają, jeżeli chcą się zbierać, niech się tam zbierają, sobie tam podlecimy. A na razie otwórzmy sobie trochę skrzynek, bo dawno tego nie robiłem. Mam nadzieję, że moje szczęście się poprawiło, skoro mi tak dawno nie było, to Presto może mnie jakoś ładnie przywita, schorowanego człowieka. No mam nadzieję, że nie będzie hamem okropnym, tylko będzie kochanym Prestonusiem i nam coś dropnie na przykład. No okej, Blue Fluffy lecą. Dobra, otworzę sobie czat w ogóle, żeby wszystko tutaj widzieć.
Coś czuję, że Preston bardzo, ale to bardzo mnie nie lubi. <laughs> Także, no, y, poszedłem sobie do in- na inny tryb, konkurencję tak zwaną. No ale ten trybik, słuchajcie, ten Pet Fighters, ja wiem, że jeszcze nie jesteście przekonani, no bo y, Pet Simulator X Gang, ale no jest dobry ten tryb, jest dobry, jak dodadzą tam trady, no to będzie o wiele więcej graczy, ale dodadzą, po prostu czekamy na update, słuchajcie. Oczywiście będą dwa odcineczki, tak samo będą dwa odcineczki, jak tylko wyjdzie update do peta, a wyjdzie w sobotkę. Yy, także no, będą odcineczki, także się nie bójcie. Nie bójcie się kompletnie, jutro mogą być odcineczki, nie wiem jeszcze z czego nagram, ale widziałem, że tam jakiś Factory Tycoon na koopie jest, yy, teraz popularny, także mogę yy, nagrać na przykład z Karolką, jeżeli byście chcieli, to napiszcie w komentarzu, to będzie mi bardzo milusio, jeżeli napiszecie. Yy, czemu ten serwer tak laguje? Widzieliście to? Patrzcie, jak serwer laguje! Jak coś to y, mi nie laguje, bo jakby no ja internet mam bardzo dobry, także o to się nie martwię, tylko coś, coś serwer mi nie wyrabia, wiecie, on chyba stoi parę dni bez resetu. No i tak te jajka się otwierają, jakby nie chciały, słuchajcie, bardzo jakby nie chciały, zobaczcie. Dwie sekundy, dwie sekundy czekam, aż się, aż się jajko otworzy. No, może zaraz się odetnie, słuchajcie, może zaraz się odetnie. Albo odetnie się jak trafi się mythical, to ty nigdy się nie odetnie, to nigdy. Ja już jestem przyzwyczajony, słuchajcie, ja już jestem przyzwyczajony, że Preston bardzo lubi mi nie dawać <laughs> prezentów. Także no, Blue Fluffy lecą bardzo dobrze i Red Fluffy, tego, o to się nie martwię kompletnie. Ale no reszta petów to tak wiecie, troszeczkę słabiutko, troszeczkę słabiutko. Czekam na nowe jajo, mam nadzieję, że te procenty będą wyższe, no bo Preston, przesadzasz, kolego, koleżko, oj koleżko, oj koleżko, wkurzyłeś wszystkich tym, że nie ma na przykład legendarki tutaj i nie ma co fuzować. Także ja bym prosił, Preston, nie odwalaj maniany. Taki możemy zrobić komunikat, słuchajcie. Preston, nie odwalaj maniany, bo odwala manianę straszną. Także no trzeba będzie, trzeba będzie coś powiedzieć głośno i wyraźnie, żeby chcemy normalne tutaj granko, a nie jakieś świrowanie od Prestona. Bo on świruje potężnie, słuchajcie, świruje Preston potężnie z tym, z tą szansą na przykład na Mythicala, albo z tym, że serwer nie działa. Co jest w ogóle z tym serwerem? Halo! Co to ma znaczyć? Proszę... No, <laughs> jakie jajek nie mogę w ogóle <laughs> otworzyć? Co jest? No patrzcie, będę tydzień otwierał jajka, naprawdę, patrzcie. Raz, dwa, trzy, trzy sekundy! Czy tam cztery nawet? Czekajcie. Raz, dwa i trzy i cztery. No cztery sekundy! Ja nie mogę! Jakie potężne lagustwo na tym serwerze! Halo! Uspokój się! To jest prywatny serwer! No nie wiem, co się dzieje, ej! Teraz już siedem sekund jest. No pff.
Co to ma być? Co to są za lagi? Halo! Nie no, mi internet nie wysiada, no nie ma takiej opcji w ogóle, żeby mi światłowody wysiadały, bo na pewno nie wysiadają. <laughs> Nie, no nie, słuchajcie, internet dobry, internet fajny, także no raczej to nie wina internetu, tylko po prostu serwera i trzeba będzie go zrestartować po prostu, bo już on stoi. Utala, ile on stoi ten serwer, już bardzo, bardzo długo, słuchajcie, stoi i czeka po prostu, aż będę w niego grał. Auto hatch is turned on, failed to buy egg, co jest w ogóle się dzieje, jak to za szybko, jak i tak otwiera się raz na pięć sekund. Za szybko kupujesz, raz na pięć sekund. No chyba sobie żartujesz ze mnie, gro. No nie, gdybym miał taki opening robić, słuchajcie, taki długi opening z takimi lagami serwera, to nie wiem, bym chyba wybuchł. No nic nie leci, słuchajcie, <laughs> nic nie leci. Nie dam rady, słuchajcie, nie mogę zrobić nawet takiego lekkiego openingu po powrocie. Ta gra chce jak najbardziej mnie od siebie odgonić. A, nienawidzi mnie ta gra, nienawidzi mnie, po prostu mnie nienawidzi, słuchajcie. No to... <laughs> Nie mogę, co za beka w ogóle, co jest? No mogę, proszę, chociaż jeszcze pięć razy daj mi otworzyć, raz. No i dobra, poczekaj, o, poszło, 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 poszło. Dziękuję. Dobra, jeszcze dwa, może się trafi coś, o dobra, ja idę sobie, patrzcie, zdążę zrobić kółko może. No, nie zdążyłem do końca. Nie zdążyłem do końca zrobić kółka, ale uwaga, teraz zdążę. Może zdążę? Tu już trzeci raz będzie, nie, nie zdążyłem. Kurde, za szybko coś działa ten serwer. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Hop, zdążyłem, zdążyłem, by, byłem, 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 byłem na platformie. Dobra, jeszcze raz. Dobra, robię konkurs. O, dobra, teraz nie zdążyłem. Teraz coś za dobrze zadziałało, słuchajcie. Konkurs na najbardziej zwalony serwer w Pet Simulator X wygrywam chyba w tym momencie. No co jest? Dobra, otwórzmy jeszcze trzy razy i tyle. Kółeczko! Nie! Ale gówniany czas. No nie, za szybko, za szybko, za szybko, słuchaj, mordo. Start! Dobra, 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 dobra. Jest! Było, było, było! Proszę sędzie o weryfikację. Nie no dobra, to jest tragedia, słuchajcie. Nie ma sensu, bo ten serwer coś naprawdę nie chce oddać. No Preston bardzo chce mnie wygonić. Ja się nie dam, słuchajcie, ja się tak łatwo nie dam. Idę zebrać diamenciki. Halo, dzień dobry. Czy diamenciki też się będą zlagowanie zbierać? Nie, one się zbierają dobrze. To przez diamenty może! Aha, dobra, mój mózg nie działa, słuchajcie, mój mózg tego nie przetworzył, także przepraszam bardzo, że jestem głupiutki. No i co? No i... <laughs> Ja pierniczę po prostu, ja pierniczę, no, no niestety, głupiutki Mateunio, taki, taki jestem. I taki byłem, ale ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, pamiętajcie, łapka, komentarzyk, subik. Przepraszam, że dzisiaj tylko jeden odcinek, ale no, yy, no nie czuję się najlepiej. Yy, no i co, no i oglądajcie yy, odcineczki, jutro będą dwa, no i, no i siemano!